Hej, cześć! Zapraszam na placki ziemniaczane w moim wydaniu. Placki ziemniaczane w moim wydaniu to oczywiście ziemniaki starte w sokowirówce. Po prostu, żeby było prościej. Dzisiaj dodam odrobinę dyni. Akurat w tym przypadku to Hokkaido. Właśnie starłam ją na tarce. Dodaję jeszcze, pokażę, co ja dodaję. Dodaję oczywiście jajka. To zależy od Was, ile tych jajek dacie. I taką podstawową rzeczą, którą dodaję zawsze do ziemniaków, jest kwaśna śmietana. 2-3 łyżki, zależy od ilości. Kwaśna śmietana jest po to, żeby ziemniaki nie ciemniały, więc one nie będą po prostu czarnieć po starciu. Cały czas będą takie jasne. To po prostu nie pozwoli im ściemniać. Może być też cukinia, nie musi być dynia. Ja akurat miałam dynię Hokkaido, więc dodałam kawałek dyni. Nieduży kawałek, taki mały kawałek, po prostu. Żeby smak dyni nie dominował nad plackami ziemniaczanymi, tylko po prostu, żeby uszlachetnił po prostu jej smak. Ok, więc tak jak widać, jest jasne. Co jeszcze dodaję? Zawsze dodaję przyprawy. Pieprz ziołowy, majeranek, bo ziemniaki bardzo lubią majeranek. Nie wiem, gdzieś mi się zapodział. To nic, dodam go później, bo muszę rozłączyć filmik, żeby ich po prostu poszukać. Ale tak, majeranek, sól, pieprz i mąka. I to jest cała taka baza przyprawowa, którą dodaję zawsze ja do swoich placków. No i pieprz czarny oczywiście.
Ok. Mąkę oczywiście dodaję zawsze na oko. Chodzi tylko o gęstość, żeby woda nie wypływała. A podkreśliło po prostu, zwarło ziemniaki. Zagęściło po prostu. I żeby się na patelni też dobrze odwracały właśnie dzięki mące, żeby się nie rozpadały. Oj, no wsypało mi się więcej. Nic się nie dzieje, zdarza się. Jeżeli będzie za gęste Wam wyjdzie, można dodać odrobinę mleka. Może być to też, jeśli nie macie śmietany, może być to jogurt grecki, może to być każde kwaśne, które zakwasza, a jednocześnie wybiela ziemniaki. Oczywiście farsz próbuję. Jeżeli jest mało soli, dosalam. No już lepiej. Okej.
Przybliżę kamerkę, żeby było bardziej widać. No właśnie. Wiadomo, ziemniaki jeszcze od soli i przypraw puszczą więcej soku, więc odczekuję trochę i po prostu dosypuję mąki tyle, ile uważam, że jest wystarczająco. No i sprawdzam, czy już, czy jeszcze poczekać. Jest ok. Nie robię jakichś dużych, z tego względu, że szybciej się smażą po prostu. I nie są surowe w środku. I grubych też nie. Tak jak widać. Zmniejszam ogień, żeby one się jednak powoli smażyły, żeby nie za szybko, bo będą surowe.
Właśnie dostałam od Tadeusza dwie piękne róże z ogrodu. Mojego kochanego Tadzinka. Oczywiście dosypię majeranku, bo gdzieś tam go jeszcze wynalazłam, w jakichś zapasach. No i oczywiście pieprz ziołowy musi być. Ziemniaki bardzo lubią majeranek. Więc będą aromatyczne, smaczne. Okej. Dobrze. Więc spróbuję je odwrócić.
Jeszcze chwilę. Więc usmażone są z obu stron. O właśnie. No i smażę kolejne. Tak wyglądają już usmażone. O, zapraszam na placki. Hej, pa! I na kanał Kruszynka od nowa oraz Życie od nowa i platformę Rumble. Hej, pa!